Cześć, witajcie w drugim odcinku na temat zespołu MALS, zwanego również zespołem Dunbara, zespołem ucisku pnia trzewnego. Dzisiaj odcinek poświęcony objawom tego właśnie zespołu. Ja nazywam się Marta Dobras, jestem gastroenterologiem, czyli specjalistą opiekującym się, diagnozującym i leczącym pacjentów z chorobami przewodu pokarmowego. Na pewno z poprzedniego odcinka pamiętacie ten rysuneczek, gdzie tu mamy prawidłowy zestaw naczyń i więzadło łukowate przepony i tutaj właśnie mamy ucisk pnia trzewnego. I jak ten do tego uci-, do ucisku dochodzi, zmniejsza się przepływ krwi przez pień trzewny i mamy niedokrwienie narządów. No i tak przypominam, że te narządy to żołądek, dolna część przełyku, wątroba i drogi żółciowe, trzustka i śledziona. Objawy występują u jednego procenta pacjentów z uciskiem pnia trzewnego, natomiast w populacji ten ucisk i nieprawidłowe przepływy w pniu trzewnym widzimy nawet u dwudziestu, od dziesięciu do dwudziestu czterech procent pacjentów, czyli tak naprawdę dwadzieścia kilka procent osób jest bezobjawowych. Częściej chorują kobiety, cztery do jednego mężczyzny. Są to osoby młode, między dwudziestym a czterdziestym, czterdziestym piątym rokiem życia, zazwyczaj szczupłe. Z rozpoznaniem zespołu MALS czy zespołu Dunbara jest wielki problem, ze względu na to, że jego objawy są bardzo niespecyficzne. Ja mam już pewne doświadczenie w rozpoznawaniu tego zespołu. Rozpoznałam i skierowałam na leczenie kilkanaście osób. Natomiast głównym hasłem rozpoznania według mnie to jest analiza wsteczna jest najbardziej skuteczna, ponieważ wielu lekarzy przede mną próbowało znaleźć przyczyny dolegliwości jamy brzusznej, wykonało pacjentom bardzo wiele, bardzo wiele badań, no i nadal gdzieś tam krążyli wokół rozpoznania. Trzeba mieć spore doświadczenie i dużo szczęścia, żeby tą chorobę rozpoznać, ponieważ objawy takie jak bóle brzucha w nadbrzuszu, słuchajcie, no kto nie ma bólów brzucha w nadbrzuszu? Są to zazwyczaj, i to trzeba skojarzyć dobrze, bóle brzucha, które występują po posiłku albo po wysiłku fizycznym, tak? Czyli pacjent, który się zmęczy jedzeniem albo wysiłkiem fizycznym. Ze względu na to, że Przypuszcza się, że przyczyną dolegliwości bólowych jest niedokrwienie, czyli posiłek to wysiłek, to ból. Tak jak w zawale serca niedokrwienie spowodowane miażdżycą, tak jak pacjent z bólem zawałowym czy z bólem niedokrwiennym mięśnia sercowego wchodzi na pierwsze, drugie piętro, to musi robić sobie przerwy, bo go wtedy dusi, piecze w klatce piersiowej serducho, bo ma za mało krwi. Tak samo po, w zespole, w zespole MALS mamy niedokrwienie żołądka, przełyku, wątroby, tak? Trzustki, nie ma, jest za mało krwi dla tych narządów po posiłku, tak? Bo pamiętamy, posiłek to wysiłek i po wysiłku fizycznym. Tylko że tutaj przyczyną zazwyczaj nie jest miażdżyca, ale właśnie ucisk pnia trzewnego przez więzadło łukowate przepony, czyli przyczyna inna niż w chorobie niedokrwiennej mięśnia sercowego, ale efekt bardzo podobny. Słuchajcie, co jeszcze? Wzdęcia, uczucie pełności, ciężkości i zalegania jedzenia w żołądku. Czyli taki pacjent opowiada, że on cały czas czuje kanapkę, który, którą zjadł rano, że on rano jeszcze czuje i odbija mu się mięskiem z obiadu. Nawet zdarza się, że pacjenci po kilkunastu godzinach potrafią zwymiotować to, co zjedli wcześniej, czyli na przykład w godzinach popołudniowych czy nawet wieczornych potrafią zwymiotować śniadanie, tak? I, i to jakby tam po prostu skisło im w tym żołądku. Czyli tu mamy. Takie osoby zazwyczaj z czasem ograniczają jedzenie, tak? Czyli jedzą coraz mniej, jedzą coraz bardziej takie lekkie posiłki, które przez, jakby nie dają im dolegliwości i zaczynają zmieniać posiłki na płynne, ponieważ płyny dużo krócej zalegają w żołądku, łatwiejszy jest ich pasaż. U takich osób pojawia się też takie mm, objawy niechęci do jedzenia, tak? I w zasadzie to one by tylko piły albo jakby były na postach, tak? Czyli, bo to im nie daje dolegliwości. Po pewnym czasie zaczyna się u nich wytwarzać taki jakby, mm, taka pętla pod tytułem jedzenie to ból, nie jem, nie mam bólu, tak? Czyli przestają e, praktycznie zjadać, e, piją płyny, bo to e, nie daje im dolegliwości. To są pacjenci, którzy systematycznie z miesiąca na miesiąc tracą masę ciała, tak? Czyli chudną. Również tracą masę ciała mięśniową ze względu na to, że białko, słuchajcie, no jest jednak produkty z, które są z białka, zalegają i trawią się w żołądku najdłużej. Potrzebują do trawienia zarówno i wątroby, i trzustki, które również w zespole MALS są niedokrwione i prawidłowo nie pracują. Więc posiłki zawierające białko trawią się u nich najgorzej. Ci pacjenci właśnie mają wtedy nudności, zaczynają wymiotować i unikają białka w diecie. Więc zaczynają gubić mięśnie, tak? I mają problem właśnie z sarkopenią. To zaczynają mieć objawy niedożywienia i niedoborów pokarmowych, czyli wszystkich witamin, mikroelementów. Mogą mieć słabe włosy, słabe paznokcie, cerę słabą, afty w jamie ustnej, niedobór właśnie B dwanaście, więc ten taki piekący język. Mogą mieć również objawy tężyczki utajonej, ponieważ no, mało jest magnezu w diecie. Słuchajcie, dosyć charakterystycznym objawem jest również takie możliwość wysłuchania lub szmerów w nadbrzuszu albo takiego pulsowania. I to jest już u osób, które są bardzo szczupłe i one zazwyczaj mówią, że jak jest cicho w domu i zasypiają i leżą, albo wybudzą się w nocy i leżą, to one słyszą, jakby miały serce w brzuchu. Jakby im tam coś szumiało i pulsowało. Lekarz w trakcie badania może to również wyczuć. Mi też się kilka razy udało normalnie kładąc rękę na brzuchu pacjenta wyczuć to pulsowanie właśnie tutaj w tym dołeczku, gdzie łączą się ze sobą żebra. Poza tym są to objawy często gastroparezy. Gastropareza to jest zbyt długie przebywanie pokarmu w żołądku i zaburzenie jego przechodzenia do jelita. Czyli objawia się to wymiotami i uczuciem ciężkości zalegania posiłku w, w żołądku. W badaniach obrazowych czasami udaje się wyłapać tętniaka tętnicy żołądkowo-dwunastniczej. Tak? Początkowo, czyli na początku tych obja- te objawy są bardzo niespecyficzne, nie muszą występować z każdym posiłkiem. Często pacjentom trudno skojarzyć określony objaw z określonym posiłkiem, no więc zaczynają wykluczać. A to wykluczają laktozę, a to wykluczają gluten, a to przestają jeść mięso i nic do niczego nie pasuje. Bo raz posiłki bezglutenowe są ok, za kolejnym razem powodują ból. Raz jedzenie bezlaktozowe jest ok, za innym razem powoduje ból. No i trudno jest im skojarzyć, że raz to zjedli na przykład jogurt, który przeleciał i się nie zatrzymał na długo, ale za drugim razem zjedli ser.
który już mimo tego, że nie miał laktozy, ale zalegał w żołądku dużo dłużej, czyli tutaj również konsystencja posiłków ma znaczenie, więc jeśli zauważycie, że po posiłkach, które na przykład zjecie szybko, zjecie objętościowo, to są posiłki zwarte, tak? Takie jak na przykład kawał niepogryzionego mięsa, duża, większa ilość żółtego sera, tak? I takie właśnie białkowe, spoiste posiłki wywołują dolegliwości, bo żołądek tam musi się zacząć pracować mocno, żeby te posiłki tam przemielić, strawić i wypchnąć do jelit, no to wtedy robi się problem. Zazwyczaj pacjenci dostają leki, dostają inhibitory pompy protonowej, no bo jak ich boli brzuch i w pierwszej gastroskopii mają zapalenie żołądka, no to rachciach, pach, dajemy inhibitor pompy protonowej. No i zmniejszenie kwaśności soku żołądkowego no, powoduje jeszcze gorsze trawienie białek. Więc to wszystko się jeszcze nasila i nikt nie rozumie, dlaczego dał pacjentowi leki, pacjent bierze leki solidnie i dalej ma te same problemy albo jest jeszcze gorzej. Więc wtedy trzeba się zastanowić, czy ten problem nie dotyczy czasem jeszcze jakichś innych e, obszarów e, problemów, tak? Bo e, zapalenie żołądka również może być w zespole MALS, tak? I w gastroskopii tego nie rozróżnimy. Wygląda to identycznie jak normalne zapalenie żołądka. Co za tym? Poza tym e, choroby pęcherzyka żółciowego, tak? No to jest opisywane, a to jakieś błotko żółciowe, a to jakieś lekko poszerzone przewody żółciowe, a to jakiś polip pęcherzyka żółciowego, no to może zwalimy to na drogi żółciowe. A to jakieś lekko podwyższone alaty, aspaty, tam powiedzmy sobie czterdzieści pięćdziesiąt, no to ma Pani, Pan podrażnioną wątrobę. A to jakieś lekkie podniesienie enzymów trzustkowych, albo one nawet w normie, ale boli ta lewa strona brzucha, no to może jakieś podrażnienie trzustki, czy tam aby alkoholu nie było, panie, pani w diecie i nie przesadziła pani z używkami. Ok, więc możemy te objawy zwalić na kilka innych narządów. Poza tym nieśmiertelny zespół jelita drażliwego, tak? Czyli jak nic do niczego nie pasuje, a boli brzuch, no to mówimy, masz pan, pani zespół jelita drażliwego, no i się ciesz, bo wpadliśmy właśnie na rozwiązanie, no i dajemy tabletku na zespół jelita drażliwego. Więc taki również pomyłkowe rozpoznanie i te dolegliwości mogą przypominać zespół jelita drażliwego. No i dlatego, że mamy niedokrwienie dolnego odcinka przełyku, to objawy mogą również przypominać chorobę refluksową, tak? Więc znowu pacjent no, ma tam jakieś objawy takie tutaj, powiedzmy sobie, z dolnej części klatki piersiowej, mniej więcej w rzucie przełyku, no to rachciach, dajemy mu inhibitory pompy protonowej na refluks, co by mu się objawy wycofały, a tutaj dalej nic. Tak więc wtedy trzeba się zastanowić. Jak pacjent chudnie, no to również podejmuje się diagnostykę w kierunku choroby nowotworowej, tak? No bo jak pamiętacie już z kilku moich filmów, jak mamy niespodziewaną utratę masy ciała i taką, mimo tego, że pacjent mówi, że je, tak, to chudnie, no to zawsze jest ten niepokój onkologiczny i ta diagnostyka w kierunku choroby nowotworowej również jest prowadzona. Mijają kolejne badania, kolejne tygodnie i dalej nic nie wiemy, bo wszystkie badania wychodzą dobrze, tak? Poza tym objawy spoza mm, przewodu pokarmowego, czyli tak jak mówiłam, to są objawy sercowe, bo często jest to ból na pograniczu klatki piersiowej i jamy brzusznej, więc a może to serce. Więc pacjenci mają przeprowadzoną diagnostykę kardiologiczną, bo objawy mogą również przypominać chorobę niedokrwienną serca. Trochę to dziwne u dwudziesto- czy dwudziestoparolatka, ale w obecnych czasach to się mało czemu dziwimy, więc pacjenci są w tym kierunku również tutaj diagnozowani. Poza tym, no może to być tętniak aorty, tak, no bo jak pamiętamy z obrazka, jest tam również aorta, więc mają wykonywane badania w tym kierunku. No czasami przypomina to nerwobóle, tak, no bo ten ból promieniuje, tu idzie sobie wzdłuż żeber, a tutaj mamy te nerwy żebrowe. Można to również pomylić z dolegliwościami ze strony kręgosłupa, no bo te bóle takie również są. No i ostatni, no i ostatnie i moje najmniej ulubione rozpoznania i stawia się je zdecydowanie za szybko, to jest anoreksja albo bulimia, tak? No bo jeżeli pacjent unika jedzenia, je coraz mniej, chudnie, no ma ten jadłowstręt, bo za każdym razem, wiecie, jak je, to go boli, to on y, przestaje jeść, no to się do niego przyczepia łatkę anorektyka, albo jak je, bo nie chce być oskarżany o niejedzenie i zaczyna wymiotować, no to się mu przyczepia łatkę bulimii, tak? I jest to bardzo krzywdzące rozpoznanie. Na samym końcu jeszcze ci pacjenci przychodzą i mówią tak: pani doktor, proszę mnie nie wziąć za świra, tak? Bo już kilka osób powiedziało mi, że to ja powinnam, powinienem leczyć głowę, bo nic innego tutaj w badaniach nie wychodzi i zazwyczaj są to pacjenci, którzy przychodzą z teczką badań, z których no, wstępnie to niewiele wynika, tak? Ale po takiej głębszej analizie to właśnie zdarza się, że rozpoznajemy właśnie zespół Dunbara MALS. Więc tutaj, jak widzicie, jest to choroba trudna do rozpoznania, bardzo rzadka. Na koniec przyznam Wam się do jeszcze jednej rzeczy. Lekarze mają problem z rozpoznaniem tej choroby, dlatego że, o ile ja dobrze pamiętam ze swoich studiów, z mojej podstawowej specjalizacji, jaką jest, są choroby wewnętrzne, i z mojej specjalizacji szczegółowej, jaka jest gastroenterologia, Ja nie pamiętam, żeby na jakimkolwiek wykładzie, jakimkolwiek seminarium, na jakimkolwiek spotkaniu była mowa o zespole Dunbara, o MALS. Ja tego nie pamiętam. Naprawdę, ja nie miałam problemów na studiach, nie miałam problemów ze specjalizacją, lubiłam się uczyć i zawsze jakoś tak lubiłam się zapoznawać z tym i pomagać pacjentom i zawsze jakoś tą swoją wiedzę aktualizować. To z wiedzy przekazywanej przez naszych mentorów tego nie ma. Kiedyś sprawdziłam nawet naszą gastroenterologię i tam również tego nie było, więc bierzcie dużą poprawkę na to, że na temat tej choroby w trakcie kształcenia lekarzy mówi się bardzo, bardzo mało. Dlatego właśnie na prośbę mojej pacjentki nagrywam dla Was te filmy, bo może dzięki temu kilka osób szybciej znajdzie rozwiązanie swoich problemów. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, za lajki, za to, że oglądacie, że się wspieracie. Mam nadzieję, że ta wiedza jest dla Was użyteczna. I dziękuję za wszystkie postawione kawy. kawy. Mam nadzieję, że uda mi się wkrótce tutaj jeszcze lepiej osprzętować się i może uda mi się również dla Was w lepszej jakości te firmy, filmy nagrywać. Na ten moment bardzo Wam dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.